Witajcie! Zapraszam Was do kolejnego wspólnego ćwiczenia przyimków. Ćwiczenie to możecie sobie skopiować, jest umieszczone poniżej w opisie filmiku. Także możecie je sobie skopiować, wstawić do dowolnego edytora lub nawet wydrukować. Możemy je sobie robić wspólnie. Ja każdy przykład będę omawiać, żeby nie było żadnych wątpliwości. Pamiętajcie, że w niektórych przykładach możemy użyć różnych przyimków i w zależności od tego, jakiego przyimka użyjemy, może się zmienić znaczenie całego zdania. Siete pronti? Jesteście gotowi? Allora cominciamo. A zatem zaczynamy. Io abito Francia, czyli ja mieszkam we Francji. Pamiętacie, jakiego przyimka użyjemy przed państwami? In. In Francia. Abito in Francia. Tutaj możemy pominąć właściwie zaimek osobowy, bo już forma abito wskazuje nam na pierwszą osobę. Mieszkam we Francji. Czyli możecie sobie zapisać, zapamiętać, że przed państwami, jeżeli chcemy powiedzieć w lub do, użyjemy przyimka in. Parlo Maria nostre vacanze. Ok, czyli rozmawiam z Marią o naszych wakacjach. Jakich przyimków użyjemy? Parlo con Maria delle nostre vacanze. Skąd się wzięło delle? Dlaczego nie di? Słuchajcie, to jest forma ściągnięta, czyli preposizione semplice, forma di, plus rodzajnik le. Jest to rodzajnik liczby mnogiej rodzaju żeńskiego. Powiemy le nostre vacanze, le nostre vacanze, nasze wakacje, czyli delle nostre vacanze. Ok, wszystko jasne? Robimy sobie formę ściągniętą. Następny przykład, che ora venite, czyli co? Chcemy tutaj powiedzieć, o której godzinie przychodzicie, przyjdziecie. A che ora venite? A che ora, o której godzinie? Tak, a che ora. O której godzinie przyjdziecie? Zawsze zapytamy się o godzinę a che ora, o której godzinie, tak? W odpowiedzi też użyjemy tutaj przyimka a, czyli na przykład alle due, o drugiej, alle tre, o trzeciej, alle cinque, o piątej. Następny przykład. Quale binario parte Il treno per Bologna. Możecie sobie poprawić. Parte. Czyli chcemy powiedzieć, z którego peronu wyjeżdża pociąg do Bolonii, tak? Z którego peronu? Też przydatne pytanie, myślę, że Wam się przyda. Użyjemy tutaj przyimka da. Da oznacza z którego. Da quale binario, z którego peronu. W odpowiedzi też użyjemy przyimka da, czyli na przykład dal binario 5, dal binario 7. Da quale fermata, z którego przystanku, da quale binario. Dobrze. Roberto va solo o qualche amico. Czy Roberto idzie sam, czy z jakimś przyjacielem? Użyjemy tutaj przyimka da solo, tak? Roberto va da solo o con qualche amico, czy z jakimś przyjacielem. Czyli con jest takim odpowiednikiem naszego przyimka z, jako iść z kimś, być z kimś w jakimś miejscu. Tutaj użyjemy zawsze con. Da solo też możecie sobie zapisać da solo sam. Kobieta powie o sobie da sola, sama. Dobrze? Da sola. Vieni noi stasera. Dobrze. Czy tutaj mamy dwie opcje. Jestem ciekawa, jakiego przyimka użyliście. Słuchajcie, może być tak. Vieni con noi stasera i to oznacza pójdziesz z nami dzisiaj wieczorem, ale czasownik venire, przychodzić, może tutaj oznaczać, czy przyjdziesz do nas dzisiaj wieczorem, ale w tym wypadku musimy użyć innego przyimka. Nie możemy użyć con. W tym przypadku użyjemy przyimka da. Może ktoś z Was nawet użył tego przyimka. Jest taka możliwość, że da się nasunęła jako pierwsza na myśl. Vieni da noi stasera, czyli czy przyjdziesz do nas dzisiaj wieczorem. Przyimka da używamy, kiedy idziemy do jakiejś osoby. Vieni da me, przyjdź do mnie. Dal medico, tak? Dal dottore, dal dentista, dal parrucchiere, dal farmacista, tak? No tutaj generalnie dal meccanico, jeżeli idziemy do osoby, używamy przyimka da. Questo treno viene Milano, czyli ten pociąg przyjeżdża tak do Mediolanu. Jakiego przyimka użyjemy? Przyimka A, bo mamy miasto. Ho finito studiare presto.
Tutaj w języku polskim nie mamy żadnego przyimka. Tak powiem, że skończyłam uczyć się wcześnie. Natomiast w języku włoskim bardzo często pomiędzy dwoma czasownikami użytymi razem w jednym wyrażeniu pojawia się przyimek. Jest to najczęściej przyimek, wybór pomiędzy przyimkiem a a di. I to są takie wyrażenia, które warto sobie zapisywać. Właściwie jeżeli jesteście na początku waszej drogi nauki języka włoskiego, to możecie sobie założyć jakiś taki osobny zeszyt, jest bardzo dużo takich czasowników, albo podzielić sobie stronę na dwie kolumny, po lewej stronie sobie wypisywać na przykład czasowniki, które mają przyimek a, a po prawej czasowniki, które łączą się z przyimkiem di. Finire łączy się zawsze z przyimkiem di. Finire di fare qualcosa. W takim wypadku odmieniacie tylko czasownik finire, dodajecie przyimek di i tutaj nie musi być fare, tu po prostu używacie bezokolicznika, czyli na przykład finisco di lavorare, kończę pracować, finisco di studiare, kończę się uczyć. A che ora finisci di lavorare, tak? O której kończysz się pracować. Lavorare pozostaje bez zmian, odmieniamy sobie tylko finire, czyli tutaj też. Ho finito di studiare presto. Skończyłam lub skończyłem, to zdanie jest w czasie przeszłym, uczyć się wcześnie. Przyjdę do biura na piechotę, pieszo. Vengo, mamy miejsce, ufficio. Vengo in ufficio, ponieważ biuro w znaczeniu do i w łączy się z przyimkiem in. Tutaj też odwołuję do zrobienia sobie własnej listy miejsc, które łączą się z przyimkiem in i drugiej listy miejsc, które łączą się z przyimkiem a. Ja Wam mogę też, bo wiem, że taki tworzyłam dla moich uczniów taki quizlet właśnie z miejscami do nauczenia się na pamięć. Też go wstawię w opisie filmu, możecie sobie skorzystać jak najbardziej. To są miejsca, najlepiej nauczyć się ich na pamięć, które miejsca mają przyimek in, które miejsca łączą się z przyimkiem a i zapamiętać, że to oznacza i do, i w w tym miejscu, tak? Czyli na przykład idę do biura, jestem w biurze, tutaj będzie ten sam przyimek in ufficio. I później na piechotę a piedi, tak, bo mamy sposób andare a piedi, iść na piechotę, iść pieszo. Vengo scuola, autobus, czyli pojadę do szkoły autobusem. Vengo a scuola, dlaczego a scuola? No jest to miejsce, które łączy się z przyimkiem a, też będzie na liście. Jest już na liście właściwie, bo ten zestaw ma już kilka lat. Vengo a scuola in autobus, tak? In autobus, dlatego że jest to środek transportu. Przed środkami transportu zawsze używamy przyimka in. Vado, idę na obiad i znowu może być z Paolo lub do Paolo. Czy wiecie już, jakiego przyimka tutaj należy użyć? Vado a pranzo i uwaga, posiłki a colazione, na śniadanie, a pranzo, na obiad, a cena, na kolację używamy z przyimkiem a. Z Paolo będzie con Paolo. Mamy jeszcze drugą opcję do Paolo, czyli używamy do osób przyimka da. Da Paolo. Kolejny przykład. O, mamy tutaj znowu czasownik, czasownik, tak? Czyli idę zjeść na stołówkę. Czyli też mamy miejsce, które też znajdziecie na liście przyimków. W przykładzie ósmym było finire di fare qualcosa. Natomiast tutaj jest andare a fare qualcosa, iść coś zrobić, czyli vado a mangiare alla mensa, na stołówkę. Mensa, miejsce, które łączy się z przyimkiem a plus rodzajnik la mensa. Tak, a plus la. Vado a mangiare. Tutaj ta sama sytuacja. Odmieniamy tylko pierwszy czasownik, tutaj w tym przypadku andare. Dodajemy przyimek a i pozostawiamy bezokolicznik. Gli amici partono, czyli przyjaciele wyjeżdżają pomiędzy 7 a 8, pomiędzy. No tutaj to jest taki przyimek, który lubi gdzieś tam wylatywać z głowy. Często uczniowie o nim zapominają. Tutaj mamy czasownik partire, ale nie użyjemy per. Partire per użyjemy tylko, kiedy mówimy o kierunku, tak? Wyjeżdżać do. Tutaj chcemy powiedzieć, że pomiędzy tą godziną, czyli użyjemy tra lub fra. Tra le sette e le otto lub fra le sette e le otto. Kolejny czasownik. Penso partire mezzogiorno. Penso di partire. Tutaj znowu pensare di fare qualcosa. Możecie do swojej listy dopisać, czyli macie już finire di fare qualcosa, macie pensare di fare qualcosa, a w kolumnie z przyimkami a andare a fare qualcosa. Czyli pensare di fare qualcosa. Penso di partire a mezzogiorno. Już Wam tłumaczę. Penso di partire oznacza myślę, żeby wyjechać. Po polsku raczej tak nie powiemy. Możemy sobie przetłumaczyć lepiej pensare di fare qualcosa jako mieć zamiar coś zrobić, tak? Czyli penso di partire, mam zamiar wyjechać w południe, a mezzogiorno. Dlaczego użyliśmy tutaj przyimka a? Dlatego, że zapytamy a che ora, o której godzinie, a mezzogiorno w południe. Także będzie przyimek a. Następny przykład. Nessuno voi viene Firenze me. O, aż trzy przyimki w jednym przykładzie. Przetłumaczę Wam to. Nikt z Was nie pojedzie do Florencji ze mną. Nessuno di voi, tak? Nessuno di voi, czyli nikt z Was, z Waszej grupy. Viene, mamy miasto Firenze. Pamiętacie, jaki przyimek przed miastami? A Firenze ze mną? Con me. Nessuno di voi viene a Firenze con me. Voglio andare teatro stasera. Tak, chcę iść, pójść do teatru dzisiaj wieczorem. Przyimek a teatro. A teatro też jest na liście miejsc, jest to miejsce, które łączy się z przyimkiem a. Parto presto, wyjeżdżam niedługo, tak, z Rzymu albo do Rzymu, tutaj też zależy. Może najpierw powiedzmy sobie z Rzymu, tak? Parto presto da Roma, czyli gdy się oddalamy, wyjeżdżamy z jakiegoś miejsca, wtedy użyjemy przyimka da. Natomiast w momencie, kiedy jedziemy, udajemy się, jest kierunek, użyjemy zawsze per. Czyli parto presto da Roma, wyjeżdżam wcześnie z Rzymu, tak? Parto presto per Roma, wyjeżdżam niedługo do Rzymu. O której godzinie kończy się lekcja? Che ora finisce la lezione? A che ora? A che ora finisce la lezione? Tak, o której godzinie? O tym już mówiłam, że godziny używamy z przyimkiem a. W odpowiedzi by było na przykład la lezione finisce alle 14, o 14, czyli Pamiętamy, że godziny są rodzaju żeńskiego. Łączymy je z przyimkiem a, tak? Czyli a plus le, a właściwie przyimek łączymy z rodzajnikiem, zawsze w tej kolejności. Kolejny przykład. O, bardzo fajne zdanie, możecie sobie zapisać też i zapamiętać. Un biglietto andata e ritorno Roma per favore, czyli bilet. Od razu powiem Wam z przyimkiem. Un biglietto di andata e ritorno per Roma per favore. Un biglietto di andata e ritorno, czyli bilet w obie strony, tak? W tę i z powrotem. Di andata e ritorno. Przy okazji możecie też sobie zapisać un biglietto di andata albo di sola andata, to jest bilet tylko w jedną stronę. Natomiast ritorno, czyli powrót w obie strony, takie wyrażenie un biglietto di andata e ritorno. Może Wam zaznaczę, bo warto zapamiętać. Per Roma, dlatego że jest kierunek, kupujemy bilet, tak, użyjemy przyimka per. Traduco, czyli tłumaczę z polskiego na włoski. To jest trudne. Traduco dal polacco, czyli da plus il, zapiszę. Traduco dal polacco in italiano, na włoski. Domani andiamo Napoli, la macchina Paolo, czyli jutro jedziemy do Neapolu samochodem Paolo. Domani andiamo a Napoli, Napoli, czyli Neapol, mamy miasto, con la macchina di Paolo. O, i teraz ktoś z Was może się zapytać, o, skąd tu się wzięło con la macchina, jakby z samochodem? Wcześniej przecież do środków transportów używaliśmy przyimka in. W języku włoskim jest taka zasada, kiedy środek transportu jest określony, czyli na przykład mamy doprecyzowanie, tak jak w tym przypadku, że samochodem Paolo, tak, ten samochód należy do Paolo, to w tym wypadku użyjemy przyimka con i rodzajnika danego środka transportu, czyli con la macchina di Paolo. Gdyby tego doprecyzowania nie było i po prostu domani andiamo a Napoli in macchina, tak wtedy możemy dać przyimek in macchina. L'Istituto della Cultura Italiana, doprecyzowujemy tutaj, si trova, znajduje się w Warszawie, a Varsavia, a przed miastami. Il vestito Di Carla è bello, czyli sukienka albo ubranie kogo, di chi, tak? W pytaniu by było di chi, kogo, di Carla è bello, jest piękny. La camera da letto, tutaj już mamy przyimek uzupełniony, sypialnia, przyimek przeznaczenie jakby, tak? La camera da letto. E a sinistra. A sinistra po lewej stronie, a destra po prawej stronie. Kolejny przykład. Vengo a scuola, przyjadę do szkoły, scuola miejsce, które łączy się z przyimkiem a, autobusem z 16, l'autobus 16. Znowu ten autobus jest określony, mamy jego numer, czyli znowu będzie przyimek con, tak? Con l'autobus 16. Gdyby tego numeru nie było, damy przyimek in, in autobus. Andiamo, jedziemy do miasta samochodem Luizy. Macie już tutaj pomysł, bo już był podobny przykład. Andiamo in città. In città też znajdziecie na liście przyimków miejsc. Zawsze città połączymy z in. Con la macchina, tak? Di Luisa, czyli znowu samochodem Luizy. Siamo in vacanza. In vacanza też znajdziecie na liście miejsc. Znowu podobny przykład, już był wyżej. Mam zamiar wyjechać do Włoch, tak? Czy myślę, żeby wyjechać? Pensare di fare qualcosa, czyli penso di andare in Italia. In Italia, ponieważ mamy in przed państwami. Vogliamo andare al mare. Al mare też znajdziecie na liście miejsc. Lunedì devo andare in ospedale. Uwaga, przed dniami tygodnia nie wstawiamy żadnego przyimka. Powiemy po prostu lunedì devo andare in ospedale. W opisie wstawię Wam całe ćwiczenie, wstawię link do Quizlet, na którym będziecie mogli sobie poćwiczyć przyimki miejsc, czyli te, które mają przyimek a, a które mają przyimek in. Mam nadzieję, że ćwiczenie Wam się podobało. Jeżeli macie jakieś pytania, wstawcie je w komentarzu i do zobaczenia w następnej serii. A presto!